Cześć, Rafał.
Cześć. Cześć. Tomek.
Tu Marcin.
A to są Transformaty.
Transformaty.
Podcast.
Improwizowany. Witamy w kolejnym odcinku naszego transformatorowego podcastu. Dzisiaj temat, temat myślę, że istotny w bardzo wielu organizacjach, który może na pozór wydawać się tematem łatwym i nie ma nic bardziej mylącego niż właśnie ten pozór. Bo dziś chcielibyśmy się zastanowić i pomyśleć i podyskutować chwilę o tym, jak przekazywać wiedzę w organizacji, w organizacji takiej właśnie a la badania i rozwój organizacji technicznej, ale w każdej innej skomplikowanej organizacji, gdzie ta wiedza ma pewien specyficzny charakter. Panowie, jak się w ogóle za to zabrać?
Ja myślę, że zanim bo byśmy podeszli do tego tematu, jak się zabrać, to taka refleksja na początku. Wydaje mi się, albo przynajmniej z mojego doświadczenia, niezależnie od firmy, w której się pracowało, że to jest ogólny problem. I mam takie wrażenie, że bardzo często trzeba odkrywać coś na nowo. Czy mamy jakieś zagadnienie takie techniczne, z którym się trzeba zmierzyć i okazuje się, że to już kiedyś, bardzo dawno, zazwyczaj czterdzieści plus lat temu, ktoś już takie, takim zagadnieniem się zajmował, ale te materiały, które on wtedy przygotował, one siłą rzeczy nie były w żaden sposób cyfrowo zapisane, tylko pewnie gdzieś były, maszynopis gdzieś był w jakiejś szafie wsadzony. One po prostu gdzieś zniknęły. I to jest trochę tak jak odkrywanie czegoś, kto już, czegoś, kto już kiedyś odkrył w przeszłości i potem czasami jest taki przebłysk, że o, natrafiłem na jakieś opracowanie gdzieś tam, bo komuś się chciało zeskanować i wrzucić do internetu. I to jest rzeczywiście tak, jak to powinno być.
To czy, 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 czy dobrze rozumiem, że z tej tezy wynika jak gdyby taki pomysł i panaceum swoiste, że digitalizacja materiałów to jest, nie wiem, pierwszy krok albo coś w tym stylu?
Tak, to jest warunek konieczny, ale niewystarczający, tak bym powiedział, bo to, że coś jest zdigitalizowane, to jest jedna rzecz, ale dobrze, żeby było skatalogowane i żeby każdy wiedział, gdzie to znaleźć. To, to takie moje przemyślenia na początek. I ja uważam, że to jest duży problem w tych organizacjach, akurat gdzie ja miałem okazję pracować, że ktoś gdzieś coś miał na swoim dysku, przyszedł jego czas na to, żeby się udać na emeryturę i może komuś coś przekazał. I to sobie gdzieś tam w tej przestrzeni wisi u kogoś, a akurat ta osoba, która może przejęła, to niekoniecznie udostępniła to szerszej rzeszy osób.
Opowiadasz o takich mm, sytuacjach, gdzie ta wiedza była zgromadzona dawno temu i to na pewno jest problem. Ale jak Tomek zadałeś to pytanie, to tak się zastanawiam, mm, a co z przekazywaniem wiedzy, w troch, która w trochę krótszych interwałach czasowych, coś co powstało no nie tak dawno temu, bo to mówisz w takiej sytuacji, że ktoś coś opracował, rozumiem, doszedł do czegoś, do jakichś wniosków, takich bardzo mocnych wniosków, gdzieś ta wiedza umknęła, bo dla większości osób, które pracowały z tą osobą przez jakiś czas, to była oczywista rzecz po tym odkryciu, czy tam po tych analizach. A potem jest taka wiedza mm, produktowa, wiedza no, produk- produktowa, która ma trochę krótszy, krótszą historię i ją też jest ciężko przekazywać, nie? W taki sposób płynny, żeby rzeczywiście nie było tak, że odchodzi człowiek i z nim odchodzi wiedza.
To bo tu takie się zaświtało mi w głowie coś takiego, że może jest jakaś granica, czy jesteśmy w stanie wymyśleć, wykoncypować, jaka byłaby granica pomiędzy wiedzą i przekazywaniem, gdzie jest granica między przekazywaniem wiedzy, a gdzie jest komunikacja się już zaczyna taka bieżąca, bo wybrzmiewa z tego jakby różnica polegała na tym, co się dzieje w domenie czasowej. To, co świeże, to komunikacja, a to, co już jakąś komunikacją czy informacjami ustalonymi, to wiedza. Nie wiem.
Żeby nie było takiej sytuacji, że przychodzi ktoś mm, i nie ma ciągłości z ludźmi, którzy już nad takim zagadnieniem pracują ileś lat, więc ta osoba nie ma takiego, wiecie o co mi chodzi, takiego wejścia, żeby trochę od podstaw zrozumieć, nad czym pracujemy w firmie albo nad czym pracujemy w jakichś wyrobach i zbudować sobie taką wiedzę i z tą wiedzą dalej później gdzieś coś robić, rozwijać. Ja, ja pamiętam, jak Rafał pracowaliśmy e, jakiś czas temu właśnie nad e, włącznikami elektrycznymi, to pamiętam, że pracowaliśmy z naszymi kolegami z Centrum Badań i Rozwoju z Niemiec. I bardzo dużo żeśmy z nimi pracowali tak naprawdę i to byli mega fajni ludzie, bo się bardzo dobrze dzielili tą wiedzą. I dla mnie co było fajne, że była bardzo duża różnica pokoleniowa, bo to naprawdę byli, no niektórzy z nich to byli w wieku naszych ojców w tamtym czasie i tą wiedzą dzielili się z nami dobrze i fajne było to, że zadania, nad którymi pracowaliśmy, to były właśnie takie zadania, gdzie był miks takich osób z większym doświadczeniem i z mniejszym doświadczeniem. I dla mnie to był fajny sposób przekazywania wiedzy. Ja się bardzo dużo od nich nauczyłem, bo pracowaliśmy nad konkretnymi problemami razem.
No dobrze, ale Rafał, zacząłeś od tego, że jak gdyby podkreśliłeś, że ten problem rzeczywiście istnieje i jest taki zauważalny, a z twojej perspektywy, mając doświadczenie i te przemyślenia, jakiś pomysł albo jak powinien wyglądać ten para idealny przypadek przekazywania wiedzy w organizacji?
Idealnego rozwiązania nie mam, ale jakiś czas temu zacząłem właśnie próbować przekazać przynajmniej część tych narzędzi, które opracowałem przez, myślę, z dobrych dziesięć, przez ostatnich dziesięć lat. Staram się jakoś je ubrać w prosty format i jakiegoś narzędzia Excelowego, bo to jest coś, co każdy jest w stanie sobie otworzyć na swoim komputerze i zmodyfikować jakieś dane wejściowe. I to jest eksperyment w toku. Czyli zadałem sobie takie pytanie. Wiem, że jest ogólnie problem z przekazywaniem wiedzy, bo gdzieś to ląduje u kogoś i nie jest to dystrybuowane. I żebym sam nie był taką osobą, która gdzieś w pracy zawodowej opracowała jakieś narzędzia, a potem sobie je trzyma na dysku, postanowiłem jakoś e, rozdystrybuować to bardzo krótko opisując, o co w tym chodzi i jak tego narzędzia używać. I za wcześnie mi jest powiedzieć, czy to będzie dobry sposób na przekazywanie wiedzy w organizacji.
To ma sens i jest takim, takim, takim poukładanym konceptem. Ja się zastanawiam jedną rzeczą, myśląc o tym, co powiedziałeś, Marcin, że pracując z ludźmi doświadczonymi, zajmując się jednym jak gdyby zagadnieniem przez jakiś czas, w sposób taki emergentny, troszeczkę metodą adhezji właściwie, nabieramy tej wiedzy, zdobywamy, przyjmujemy czyjeś doświadczenia. Biję się teraz w środku z myślami, czy to jest coś, co jest do utrzymania w dzisiejszym świecie, gdzie mamy właśnie to coraz bardziej popularne podejście, podejście zwinne do realizacji projektów, gdzie te paczki pracy stają się mniejsze, nieco bardziej takie skupione na poszczególnych detalach i, i, i czy myślisz, że to jest w ogóle do zrobienia dzisiaj z perspektywy, czy możemy sobie pozwolić na taki long run?
Wiesz, ja patrzę na ten long run na zasadzie zdobycia takiej wiedzy, żebyśmy wiedzieli, co my chcemy zrobić. Ja, ja, ja tak na to patrzę, że masz taki duży horyzont, jeśli chodzi o rozumienie tematu, rozumienie zagadnienia i takie paczki mogą być do realizacji. Natomiast taką wiedzę, żeby zdobyć, no to ja nie wyobrażam sobie, żeby zdobyć taką wiedzę w sposób inny, niż pracując z ludźmi doświadczonymi, bo tak jak Rafał powiedział, takie narzędzia, o których ty mówisz, to one są super, tylko ktoś musi w ogóle wiedzieć, że ma taki problem i można to rozwiązać w taki, a nie inny sposób. A jak Dlatego myślę sobie, Tomek, odpowiadając na twoje pytanie, że taki e, nie łączyłbym tego. Jakby dla mnie każdy projekt, nawet taki, e, no, każ, każdy projekt zrealizowany dobrze, czy on będzie metodą agile, czy jakąś inną, to ten, kto to robi, musi mieć wiedzę, żeby to zrobić w sposób dobry. Ale jakbyśmy popatrzyli na, na was, no bo przecież też przyszliście do pracy x lat temu zieloni, można było powiedzieć, w temacie produktów, zagadnień, którymi się zajmujecie albo zajmowaliście. No to, no to jak to było, że tą wiedzę zdobyliście? No nikt, nikt, nikt tego nie spisał, ja sobie nie przypominam takich skryptów.
No właśnie to jest ta jedna rzecz, którą mówiłeś w początku swojej kariery, jak pracowałem z kolegami z działu rozwoju w Niemczech, to rzeczywiście oni mieli tak dosyć naturalny sposób chęć, albo chęć taką wynikającą, nie wiem, z, może z kultury takiej technicznej, w której wyrośli, żeby zawsze temu młodemu inżynierowi coś podpowiedzieć. Czyli jak się było wspólnie na linii, rozwiązywało jakiś problem, to, to zawsze ten starszy kolega starał się pokrótce opisać, co to był za problem i, i wyjaśnić, dlaczego się nim zajmujemy i, i w którą stronę chcemy iść. I tu mi się jakby, jak mówiłeś o tym, taki fajny obszar zdefiniował, że w ramach przekazywania wiedzy w organizacji dobrze jest mieć sformalizowany jakiś program takiego wprowadzania młodego pracownika. Nie, oprócz takiego przypadku, który mieliśmy, że akurat mieliśmy tą oka- okazję współpracować z kolegami z Niemiec, to to nie było w żaden sposób sformalizowane. To tak jakby samo z siebie wyniknęło. Natomiast wydaje mi się, że dobrze byłoby coś takiego przewidzieć, nie? Że, że wprowadzamy tego młodego człowieka, żeby mu przynajmniej jakiś taki pakiet wiedzy na początek dać.
Tak, to, to brzmi fajnie, ale po, tak po, spróbuję zadać być może kontrowersyjne, a może po prostu takie dziwne pytanie, bo to się fajnie nam mówi jako ludziom, którzy są inżynierami, którzy rozumieją potrzebę przekazywania tej wiedzy. Gdybyśmy popatrzyli na to teraz z perspektywy zarządzania organizacją, to przekazywanie wiedzy jest czymś, co przyniesie benefity, wiecie, w przyszłości. Troszeczkę jak kiedyś było w dowcipie, szef może powiedzieć, to już nie za mojej kadencji. Więc, więc może być trudno przekonać ludzi postawionych wyżej, tych, którzy podejmują decyzje do tego, żeby poświęcać czas, a co za tym idzie środki, na to przekazywanie wiedzy. Jest takie oczekiwanie, że ktoś przyjdzie, no i właściwie dostanie krótki skrypcik, albo jeszcze lepiej w dzisiejszych czat-, e, czasach przygotujemy sobie jakiegoś opartego o wielki model językowy czata, który będzie miał dostęp do, do naszych dokumentów i niech tam usiądzie na kilka dni, niech się nauczy i od razu przynajmniej z dziewięćdziesiąt procent wydajności pracy osiągnie. Jak przekonać, jak, jak promować w organizacji, która jest nakierowana na biznes, takie zdroworozsądkowe podejście?
Nie przekonasz. Wiesz, jak zadawałeś to pytanie, to mi do głowy przyszły takie przykłady od nas, z naszego działu rozwoju rodzimego, że mamy kolegów, którzy dłużej od nas pracują. Ja mam takiego kolegę, mamy u nas bardzo dobrego mechanika już z wieloletnim stażem, który się super potrafi dzielić tą wiedzą. Jemu sprawia frajda, jak się tą wiedzą dzieli. Tobie, Tomek, też sprawia frajda, wiem, jak, jak się z kimś dzieli swoją wiedzą, więc ja bym bardziej powiedział, jak ktoś nie lubi się dzielić wiedzą, a już ją ma, to znaczy, że już też ma ileś lat, to raczej go nie zmienimy, żeby on się zaczął dzielić wiedzą, ale fajnie jest sobie dobierać takich ludzi w zespole, którzy jak są tymi ekspertami, to nie są jakąś, wiecie, to są osobami, które lubią rozmawiać z innymi ludźmi, lubią się tą wiedzą dzielić, bo, bo tak to, tak to działało, jak sobie popatrzę u nas na, na nasz dział rozwoju, tutaj ten lokalny, to takich kolegów mieliśmy i mamy sporo, którzy po prostu sprawia im to frajdę, jak się z innym wiedzą dzielą, pomagając rozwiązywać jakieś problemy, bo to nie jest tak, że ktoś jakieś wykłady prowadzi, nie?
Tak, ale, ale ja jednak będę tutaj drążył i wrócę do tego pytania, do tego clue tego pytania. Fajne to jest, co powiedziałeś, ale jeżeli ja chcę się z kimś podzielić i kogoś czegoś nauczyć, co daje niesamowitą frajdę, jak się człowiek być może starzeje, może to z wiekiem przychodzi, to ja muszę poświęcić część mojego czasu na coś innego. I teraz mój szef nie musi być z tego powodu zadowolony.
Nie musi, ale wydaje mi się, że jak mamy, po to mamy ten pion R and D zawsze w organizacji, żeby tam się znaleźli ludzie na różnym poziomie w organizacji, łącznie do C T O, którzy rozumieją trochę tą specyfikę B plus R. I to oni troszeczkę stają się naszymi adwokatami. Czyli my od dołu mówimy, to jest ważne, żeby uczyć młodych, żeby zostawić po sobie uporządkowany zasób wiedzy. No i, i trzeba ich trochę do tego wygrać, żeby oni z kolei z tym pionem nie R and D, nie technicznym, wytłumaczyli im, jak to im wpłynie na wyniki finansowe, jeśli, jeśli coś się stanie, jak tak nie będzie. Co, albo jaki jest możliwy scenariusz, jak tak nie będzie.
Czyli trzeba próbować, jeżeli jest takie zagrożenie, czy nie ma tego zrozumienia, trzeba to przełożyć na ten uniwersalny język biznesu, czyli fenicjańsko ubrać to w ryzyko związane po prostu z pieniędzmi. To chyba ma sens. A powiedzcie mi jeszcze, co myślicie, bo jest dwudziesty pierwszy wiek. Śmiało w niego wkroczyliśmy. Wkroczyliśmy, chcemy czy nie chcemy, w erę tak zwanej sztucznej inteligencji. E, czy Wierzycie w to, że te narzędzia, które chociażby tą zdigitalizowaną wiedzę potrafią ułatwić, przeszukiwać, agregować, wydobywać z jej zakamarków jakieś tam wiadomości, mogą być czymś istotnie ważnym w takim procesie?
Mnie się teraz, jak to mówiłeś, przypomniał taki ciekawy cytat jeszcze przed tymi wielkimi modelami językowymi. Cytat, nie pamiętam komu jest przypisywany, ale było, brzmiał on mniej więcej tak, że żyjemy w świecie, w którym jest coraz więcej informacji, ale coraz mniej sensu. I ja sobie te modele językowe tak klasyfikuję, że one potrafią, a przynajmniej powinny pomagać w znalezieniu sensu w tej mnogości informacji. I jeśli potraktuję model językowy jako narzędzie, które ma mi pomóc, to jasne, to, to jest właśnie ten cel. One nie, pewnie nie uzupełni mi stuprocentowo luki w, w wiedzy, ale jeśli wiem, czego poszukuję, to może dać mi fajny drogowskaz, gdzie znajdują się jakieś zasoby, o których nie pomyślałem. To jest takie moje spojrzenie na te modele językowe.
Tym bardziej, że w ramach takiej pracy, jaką my wykonujemy, to no, my też bardzo mocno strzeżymy, strzeżemy tej naszej własności intelektualnej, więc to też nie jest tak, że no, dowolny model językowy ma dostęp do dowolnej ilości danych na ten temat, więc ja myślę, że na pewno, na pewno to pomaga. Ja nawet, ja z tego nawet korzystam i mi to pomaga w jakichś niektórych obszarach i myślę, że to będzie szło w dobrym kierunku. No, ja, ja uważam, że to powinno pomóc i powinniśmy z tego korzystać. No właśnie, ale, ale wiedząc, co chcemy uzyskać. Kiedyś pamiętam, jak bardzo modne były symulacje, to było takie stwierdzenie, że jak zaczynasz symulację, to musisz wiedzieć, co ci mniej więcej powinno wyjść. Jak nie wiesz tego, to bardziej się bawisz we wróżbiarstwo niż w symulowanie.
I w kolorowe obrazki. A powiedzcie mi, bo wy rzeczywiście macie troszeczkę więcej takiego rozeznania właśnie w tych wszystkich sieciach, które symulują nam modele językowe. Czy one były jakoś uczone na patentach? Bo patenty te, które są opublikowane, one są w domenie publicznej. One są oczywiście chronionym wynalazkiem, natomiast te, które po, powiedzmy po dwudziestu latach już wygasną, to w zasadzie każdy może z niego skorzystać i skopiować to rozwiązanie. No i jakby powiedzmy nauczyć model jakiejś sztucznej sieci neuronowej, żeby ona się prze, prze, przekatalogowała te wszystkie rozwiązania, to jest teoretycznie w stanie podpowiedzieć rozwiązanie problemu na podstawie innych nie, rozwiązań technicznych. Tak jak powstał TRIZ, to gdzieś tak było, nie wiem, pewnie z około stu lat temu, jak Altshuller analizował patenty sam.
Tak, TRIZ to, jak, to taka jest metoda, może nie, nie każdy wie. No właśnie, to można sobie wygooglować. To była metoda, tak, którą opracowali kiedyś jeden pan e, że praktycznie patenty rozwiązują e, skrajne wymagania.
Można zauważyć pewne powtarzające się wzorce, nie? W patentach, które rozwiązają jakieś problemy techniczne. I o ile... No,
Bo e, będziemy odpływać w troszeczkę inny temat, który notabene...
takie pytanie jeszcze zamknięte. Czy macie tą wiedzę, że, że taki ktoś uczył te sieci?
Myślę, że tej wiedzy do końca, poza tymi, którzy naprawdę uczyli te sieci, nigdy nie wie. Moja teza jest taka, że wszystko, co było fizycznie dostępne w mniej lub bardziej łatwy sposób w internecie i do przekonwertowania w ten czy inny sposób na tekst, było wykorzystane do uczenia modeli językowych. Jestem osobiście raczej przekonany, że także teksty patentów są w podstawowych modelach wielkich językowych zaszyte. Myślę w ogóle, że modele językowe i tak zwane całe A I to jest intrygujący temat, który możemy sobie zostawić na inny odcinek pod takim koncepcie i zagrożenia i benefity, które w tym widzimy z naszej perspektywy i czy złe A I zabierze nam kiedyś pracę, ale to nie na dzisiaj.
To to co, żeby może jakoś podsumować te koncepty, które do tej pory poruszyliśmy, to na pewno opisaliśmy ogólnie problem z przekazywaniem takiej wiedzy, która gdzieś jest pochowana. Potem omówiliśmy ciekawy pomysł na to, jakby wprowadzać nowych pracowników i dzielić się z nimi wiedzą, żeby ich troszeczkę podnieść do tego poziomu, który mają, którzy mają inni starsi doświadczeni koledzy. I na końcu omówiliśmy sobie też taki problem, jak przekonać organizację, może nie z tego pionu R and D, że to inwestowanie w przekazywanie wiedzy, one ma sens, że one się pośrednio przełoży na kiedyś na wyniki finansowe, natomiast jest to w dłuższym horyzoncie czasowym. Nie wiem, czy tak coś jeszcze wam się chodzi?
Nie. Ja ten, ten czwarty punkt, który powiedziałeś, ten ostatni z przekonywaniem organizacji, ja się nie spotkałem, powiem ci tak szczerze, z takim czymś, żeby ktoś mocno oponował. Mm, nie spotkałem się. Dodałbym taki jeszcze tutaj punkt do tego, że no, warto mieć w organizacji, w zespołach takie osoby, które oprócz tego, że kształcą się, w, no, kształcą, może kształcą to złe słowo, ale tak, budują swoją karierę, stają się ekspertami w jakiejś dziedzinie, e, osobowościowo są osobami, które lubią się tą wiedzą dzielić z innymi. I wtedy to jest takie naturalne, tak jak patrzymy historycznie, co nam się wydarzyło, to my nie mieliśmy jakichś specjalnych programów przekazywania wiedzy. Mieliśmy szczęście natrafić na kolegów, którzy nam pomagali rozwiązywać problemy, no i to zadziałało i to bardzo dobrze zadziałało. Takie wydaje mi się, że po prostu ludzkie podejście i otwartość innych osób jest konieczna do tego, żeby dobrze przekazywać wiedzę.
Tak. Gdybym miał to tak zwinąć i powiedzieć w jednym zdaniu, to bodajże Isaac Newton powiedział kiedyś, że stoimy na ramionach gigantów, którzy byli przed nami i warto w organizacji o tym pamiętać, bo czasami w natłoku i takiej codziennej bieganinie załatwiania spraw, realizacji tego, co tu i na bieżąco, można o tym zapomnieć. A gdy się już zorientujemy, że tego zabrakło, to zazwyczaj może być za późno. Stąd takie właśnie pomysły. Panowie, bardzo serdecznie dziękuję. Myślę, że w dzisiejszym odcinku to tyle. Dziękujemy wam serdecznie, no i do zobaczenia w następnym.
Cześć.
Cześć.